Godzina 5:15, 95 kilometr. Biegnie się świetnie. Tutaj dają jedzonko, kolega je grochówkę, żeby potem robić gazy.
Żurek, żurek.
A sorry, ale tam żurek, ale będzie robił gazy i przeciwników pokonywał, bo Marta go denerwuje. I tego, tam już ktoś poszedł biegać. Wstał rano tutaj, spał w tym hotelu.
Tak?
Przyszedł biegać. No, no nie wiem, co ja tu robię i po co. Naprawdę.
Czekaj, czekaj.
Mam jeszcze 13 godzin i przejdę do Kołobrzegu.
Ja się nie znam na tym.
Piję piwo.
To ja mam ci dmuchać.
Zobaczyć, co robi Krzysiu. Koleżanka się śmieje. O, co robi Krzysiu?
Żurek biorę pyszny.
A co będziesz z nim robił?
O właśnie, pan będzie płacił za chwilę, prawda?
No, będę go zjadł. Tak, za żurek.
Ja będę płacił?
No i fajnie, dzięki.
Ja nie będę płacił.
Dobry jest? No dzięki, już jest okej.
Dobrze.
A to dubler Krzysia, zaraz będzie
Mamy.
Zaraz się zmieniam.
ostatnie 50 km będzie ciągnął.
Tak, tak.
Będzie ten.
No ale no nie wiem, nie pamiętam. No.
No nie, no.
Skąd mnie takie rzeczy wiedzieć? Nie kontroluję tego.
Zawsze chciałem być murzynem. Kostki już mam murzyńskie.
W sumie?
<laughs>
W pewnych częściach?
To tyle z moich murzyńskich części ciała.
A żele chcesz czy coś?
Tak, zaraz wezmę zaraz.
No to masz tam, no.
Teraz cholerę wziąć.
Cześć.